Aha. Yeah. Yeah. Każdy mówi, że jest brat, teraz się nie przyśni. Yeah. Okej.
17.
Raz, dwa, trzy.
You so wavy.
Czuję zimno w sercu, choć nade mną słońce wisi. Każdy mówił, że jest brat, teraz się nie przyśni. Obok pustej spojrzenia i zero wiary w lepsze dni. Miasto dusi jak łańcuchy, nikt nie poda ręki mi. Na chodnikach asfalt, co zostało gdzieś na murze. Tam gdzie matka płacze w nocy, a se wraca w nowej furze. Koło, że nie ma odwrotu, no bo wciąga mnie już beton. I nie pytaj mnie, co czuję, bo wyświetli ci się error. Milczy GUAP musi starczyć mi na wszystko. Co by się działo, nigdy nie gadaj z policją. Uwierz, modlę się do Boga, by to wyszło. Nigdzie nie pierdolę głupot, bo to hip-hop. Życie kopie w pysk, ale stoję kurwa dumnie. Nie pytaj, co u mnie, bo i tak mnie nie zrozumiesz. Na ulicach duchy, każdy nosi blizny. I to nie żadne bajki, tylko ja mam kurwa real steel. Stoję twardo, chociaż każdy rzuca coś pod nogi. Ona mówi, że mnie kocha, ja nie wiem, co robić. Nie ufam nikomu, no bo wszyscy chcą mnie zabić. Jak się wyjebałeś raz, to musisz zapłacić. Stoję twardo, chociaż każdy rzuca coś pod nogi. Ona mówi, że mnie kocha, ja nie wiem, co robić. Nie ufam nikomu, no bo wszyscy chcą mnie zabić. Jak się wyjebałeś raz, to musisz zapłacić. Suko, mogę to dokręcić tak jak pięty zabit. Zabrać swoich to ja kurwa mogę zabić. Pamiętam te noce, browary w kieszeni, gdzie każdy chciał być kimś, ale to nie sukces elity.
17. You so wavy.
Bracia Diaz, bracia Ruła mi pomiędzy. Moje szczęście życia tylko trzy litery. Z nimi będę mieć swój prime bez pieniędzy. Twardy łeb, kurwa macie, jestem lepszy. Nie chcę słyszeć twoich bajek, że lojalność była w planach, bo jak przyszło wybrać stronę, to się wyjebałeś na nas. U mnie słowa mają wagę jak cegłówki w pustym bloku. Raz się podać, to na zawsze, kurwo, nie ma już powrotu. Żyję szybko, bo inaczej życie samo mnie dogoni. Ciągle słyszę w głowie krzyki, wciąż mnie gonią stare wojny. Moja krew to sama furia, moje wersy to wyznanie 17. Młody kosa jebać cweli są bez manier.